Siemanko, jestem Magic Vrabac. Zapraszam na kolejny odcinek ze sztuczek. Od razu z góry przepraszam, że może mnie gorzej słychać, ponieważ mam katar. Zapraszam do oglądania. Pokażę wam pierwszą sztuczkę. Ja sobie tutaj już wybrałem pierwszą kartę, by wam nie psuć zabawy. Teraz wy sobie wybierzcie. Nie wiem, powiedzmy tą. Moja jest zakryta, twoja odkryta i kładę ją na twojej. Teraz ja sobie wybieram jakąkolwiek. Normalnie w tej sztuczce nie powinieneś widzieć, jaką ja wybieram kartę teraz. No tak jest po prostu. Poszukam sobie jakiejś fajnej. No dobra, mam już. I teraz ty sobie wybierz jakąś. No nie wiem, powiedzmy tą. I teraz ja znowu sobie wybieram jakąś kartę. Tą. I teraz ty powiedz w dowolnym momencie stop. Powiedzmy tu, stop. Odkładam to tu. I przeciąłeś na tej karcie, na tym asie dzwonek. Więc uznajemy, że to jest teraz twoja karta wybrana przez ciebie. Teraz odkładamy jeszcze talii, bo jest nam niepotrzebna. I zbieramy. Dobra, i teraz tak. Zacznę od tej. Najpierw ja wybrałem jedną kartę. Była to dwójka dzwonek. Ty wybrałeś potem dwójkę czerwo. No dobra, myślę, że to może jeszcze zbieg okoliczności. Ale tutaj ty wybrałeś damę wino, a ja chwilę wcześniej wybrałem damę żołądź. No dobra, do trzech razy sztuka. Ty wybrałeś asa dzwonek, ja chwilę wcześniej wybrałem asa czerwo. Wyjaśnienie tej sztuczki jest takie. Najpierw wybierzmy sobie na przykład dwie takie same karty prawie. Na przykład ja mam tutaj na spodzie króla wino, to dokładam do niego króla żołądź. I teraz są dwa pod spodem. Wybieram jednego z nich, ale oczywiście nikt tego nie widzi, że go wybieram. I każę wybrać mu jakąś kartę. Wybiorę tą, powiedzmy. As żołądź. Dobra, ja patrzę, że to jest as żołądź i teraz sobie patrzę w karty i szukam asa wino. Żeby była taka podobna, tak jak widzieliście efekt tamtej sztuczki. No dobra, mam. Kładę. Oczywiście nikt nie widzi, że tam kładę asa wino. Teraz on znowu sobie wybiera, nie wiem, powiedzmy tą.
Oczywiście najlepiej nie dopuścić do tego, żeby wybrał ostatnią kartę, którą jest nasz król wino, który jakby musi być tutaj, że tak powiem. Teraz on wybrał sobie dziesiątkę wino, więc ja patrzę i szukam dziesiątki żołądź. No dobra, znalazłem. Odkładam. I teraz zmiana, bo musimy powiedzieć, żeby powiedział w dowolnym momencie stop. Powiedzmy tu. Nie pokazujemy mu tej, tylko to odkładamy i pokazujemy mu tego króla wino. I mówimy, że przeciąłeś na tej karcie, więc powiedzmy, że to jest twoja karta. Odkładamy resztę ta kart. I teraz zbieramy karty od prawej i 5 razy po jednej karcie przekładamy. Tak, żeby tutaj już takie zestawy się robiły. Oczywiście nie pokazujemy tego. I teraz rozkładamy od tych kart, co on wybrał. Znaczy na odwrót tak naprawdę, bo rozkładamy od prawej, żeby wiecie, żeby pierwsza była z lewej. I teraz mówimy, że on najpierw wybrał asa żołądź, a ja chwilę wcześniej wybrałem asa wino. Coś tam zagadujemy, że dobra, na przykład to może być zbieg okoliczności, ale później pokazujemy, że wybrałem przed nim dziesiątkę żołądź. On już się zadziwia, myśli, a ja mu pokazuję, że jeszcze chwilę wcześniej, zanim on wybrał króla wino, ja wybrałem króla żołądź. Start. No dobra, pokażę wam kolejną sztuczkę. Tutaj oczywiście trzymamy to w ręku, tak byśmy my nie widzieli tych kart, ale ja nie mam jak inaczej tego zrobić. Więc widz wybiera sobie kartę, nie wiem, powiedzmy tą. Zapamiętuję ją. Możemy komuś pokazać oczywiście. My zwijamy resztę tych kart. On nam oddaje, więc ten. Kładziemy na górze i tasujemy. I teraz ja wiem, że to jest twoja karta. To jest start. Dobra, wyjaśnienie tej sztuczki jest takie. Ja znalazłem akurat takie karty, co mają takie drobne szczegóły, że tutaj jest pusto, a tutaj jest taki biały punkcik. Więc mogę sobie wyznaczyć, że jakby tu jest góra, tu jest dół. Więc pokazuję mu wszystkie normalnie zrobione. On sobie wybiera jedną, powiedzmy tą. I patrzę.
Jak ona jest położona. I szukam tego białego punkcika i kładę ją na odwrót niż jest reszta. Przetasowywuję. I teraz szukam karty, która jest na odwrót. O, znalazłem. I mówię, że to jest twoja karta. Start. Dobra, pokażę wam trzecią sztuczkę. Zapamiętajcie te dwie karty. Pamiętacie? Wkładamy je mniej więcej do środka. Pstykam, klepię. I zobaczcie, one są tutaj. Start. Jak chcesz poznać wyjaśnienie tej sztuczki, to zostawcie pod tym filmem 20 łapek w górę. Wtedy nagram następny odcinek i wyjaśnienie do tej sztuczki. Ta sztuczka jest bardzo fajna i efektowna, więc naprawdę jak się domyślicie, to wow. A do tego, jeśli wiecie, jak ja to zrobiłem, to piszcie w komentarzu. Do